Chemtrails, promieniowanie pięć G, szczepionki z rtęcią i martwymi płodami, woda zatruta fluorem i jeszcze ten Tede. Dobrze, można zaczynać.
Najlepszy kanał o polskim rapie.
Witam wszystkich serdecznie, mam nadzieję, że jeszcze w stanie jestem wyemitować ten program. Ta foliowa czapka na głowie nie jest przez przypadek. Oczywiście wszyscy wiemy, że jesteśmy opryskiwani chemtrails i wszędzie dookoła są fale pięć G. Słyszycie to? Słyszycie? No właśnie, ja też to słyszę. Nie czuję się zbyt komfortowo, ale muszę to nagrać. Kilka, kilka dni temu Tede opublikował na swoim Instagramie listę gości. Listę gości na swoim najnowszym nadchodzącym albumie. Tych gości jest bardzo dużo i w związku z tym jest kilka teorii. Teorii, które wydają się nawzajem zaprzeczać, ale jednocześnie potwierdzać. Tego nie można zignorować. Gości jest dwudziestu dwóch, dwudziestu dwóch. Przypadek? Nie sądzę. Mickiewicz mówił, że imię jego czterdzieści cztery. Mm, przypadek? Mm, nie sądzę. A, a. Także dzisiaj przedstawię wam kilka, kilka teorii dosyć wiarygodnych, co ta liczba gości właściwie może oznaczać. Co to, co to w ogóle wszystko oznacza? Czy oni w ogóle są na tym albumie? Nie sądzę, ale o tym, o tym przekonam się za chwilę. Także usiądźcie spokojnie, zalecam obłożyć sobie głowę folią aluminiową bądź ręcznikiem nasączonym w głowie, wtedy fale pięć G nie przechodzą przez głowę i wszystko staje się od razu lepsze i, i, i możemy tego posłuchać tak na spokojnie. Okulary są po to, aby światło przechodzące przez budynki mnie nie raziło. Odbijające się od księżyca, bo wiecie, kto mieszka na księżycu. Nie muszę chyba o tym mówić. No. Pierwszy punkt, który wydaje mi się dosyć istotny na mapie tego programu, to to, że tych gości w ogóle nie ma. Tam nie ma żadnych gości. Ci wszyscy goście to jest mistyfikacja. To jest po prostu jeden wielki hochsztaplerski numer, to jest oszustwo. Tam nie ma żadnych gości. Powiedzcie mi, że widzieliście Fokusa w studiu w Wielkim Joł. A był tam ktoś z was w tym studiu? Nie. To był tylko jego wizerunek, to był hologram. Hologram stworzony z fal pięć G. Tak naprawdę na albumie nie ma żadnych gości. Powiecie mi, że okej, są publikowane numery z wokalem Timona, Setki z Grywusa, a ja wam powiem, widział was ktoś z tych ludzi w studiu w Wielkim Joł? Hm, nie sądzę. To są wokale z poprzednich projektów. Tak naprawdę na tym albumie nie ma żadnych gości. Wątpię nawet, czy na tym samym albumie występuje Tede, czy nie jego klon, a Tede od dawna zamrożony jest już w ciekłym azocie. Kolejną opcją jest taka, że ci goście może są na tym albumie, ale oni w ogóle nie występują w kawałkach. Ha, skąd takie domysły? Otóż może pamiętacie taki album Bez cenzury Klasyk. Tam między poszczególnymi utworami pojawiały się skity i w tych skitach goście z albumu oraz przyjaciele zespołu pozdrawiali szanowny zespół Bez Cenzury. Tak też może i jest tych dwudziestu dwóch gości rzeczywiście na tym albumie, ale oni tylko są w skitach. Taki to obrót niesamowity twist plot, plot twist.
Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa.
Jako że Tede na rynku jest od bardzo dawna i jest bardzo szczwanym lisem, może być tak, że rzeczywiście mamy dwudziestu dwóch gości. Widzieliście może tracklistę? Ha! Została opublikowana na sklepie Asphalt Shop. Ja w nią nie wierzę. A może i trochę wierzę. Ponieważ spora część numerów jest ujawniona. Czy widzi tam jakichś gości? No może paru w poszczególnych numerach. Czy oni tam w ogóle są, to my się przekonamy. I czy to są ich wokale wtedy, teraz, a może z przeszłości. Się zobaczy. Więc może oni wszyscy zostali w celu przechwycenia nas zebrani w jednym długim kawałku. Takim bardzo długim kawałku. Czy były takie kawałki w polskim rapie? Oczywiście, że były. Na płycie Winiego, w numerze Nienawidzę raperów, było chyba z dwudziestu gości. Na wspomnianej płycie Bez cenzury klasyk był numer Reprezentuje siebie, albo reprezentuje, nie wiem. Fale pięć G popsuły już mi mózg doszczętnie. Trzeba się bronić jak tylko możemy. Tam też było znaczne grono licznych gości. Także wszystko jest możliwe.
Bardzo częstym symptomem u naszych członków nas-, naszego stowarzyszenia są głosy w głowie. Jest tam odpowiedni operator, który zadaje wprost pytania, dlatego że komentują to w czasie rzeczywistym.
I wariant ostatni. Pozwolicie, że zdejmę tą uroczą czapeczkę. Zgrzałem się w niej.
Dwutlenek węgla, taka sytuacja.
Pod tym to się dopiero mózg lasuje. E, ostatni <laughs> wariant jest taki, już bądźmy, bądźmy normalni chociaż przez chwilę w tym materiale. Aczkolwiek e, wiecie, kto mnie inspiruje do nagrywania takich materiałów. Pozdrawiam cię, Adolfie Kudliński. Wiem, że to oglądasz. <laughs> Słuchajcie, dwudziestu dwóch gości policzyłem i mam nadzieję, że się nie pomyliłem, zostało ogłoszonych. Co mi tu brzęczy? Namierzyli mnie to C I A i F B I. dwudziestu dwóch gości bodaj, że naliczyłem na najnowszym albumie e, Tedego. Prawie telefon mi upadł i się roztrzaskał. Przypadek? Nie sądzę. Roztrzaskałby się jak co, jak Tupolew, wiadomo gdzie. Goście, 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 goście. Yy, troszeczkę statystyki. Wspomniałem jako moje nienormalne alter ego, że y, duża część tracklisty z tego albumu rzeczywiście jest ujawniona. Jego premiera jest w najbliższy czwartek, dziewiątego maja, więc de facto za chwilę wszystko się okaże. Ale y, tak, jedną rzeczywiście bardzo prawdopodobną teorią jest taką, że goście będą komasowani, zbierani po kilku y, w utworach. Do tej pory widzieliśmy numer z gościnnym udziałem Timona, z Grywusa, y, Setki, et cetera, et cetera. Wiemy na pewno, że będzie jeden numer ze, z Bukiem. Po opublikowaniu w ogóle tej tracklisty pojawiły się głosy, że co to, to są za ludzie, kogo ten Tede zaprosił, z tym nagrywał wcześniej, z tym nie nagrywał. Dwa ostatnie albumy, No i Skirt, o ile mnie pamięć nie myli, były bez żadnych gości, raperów. Być może były tam dogrywane instrumenty, ale nawet mi się wydaje, że nie. Także jest to odmiana. dwudziestu dwóch gości, mam ich pogrupowanych w kategorię trzy zasadniczo. Osoby, z którymi Tede wcześniej nagrywał, po prostu raperzy i nie tylko. Grupa znajomych, przyjaciół związana z Wielkim Ją, no i osoby, które się totalnie pojawiają pierwszy raz na tym krążku. Będzie to pierwszy album od dwa tysiące trzynastego roku z taką ilością gości, jeżeli chodzi o Tedego. Być może na wcześniejszych krążkach, a trochę ich było, Podobne liczby gości się zdarzały, ale mi się wydaje, że to będzie taki, no, duża zmiana. No, ostatni raz na Eliminati mieliśmy dużą liczbę gości, chociażby wszyscy biorący udział w remiksie kawałka Tak się robi hip-hop, tak się robi remix. Więc dla osób, które tej tracklisty nie widziały, nie wiedzą, o co chodzi, pozwolicie, że przedstawię, jak to wcześniej wyglądało. Tede e, między innymi wcześniej nagrywał z takimi raperami jak Dwa Sławy, udzielił się na ich albumie, więc można powiedzieć, że to klasyczna wymianka zwrotki za zwrotki, czyli oni się pojawiają u niego. Jest także Tetris, z którym Tede już wcześniej nagrywał. Jest także Włodi, z którym Tede oczywiście wcześniej nagrywał i to nawet na albumie Fuck Tede, o ile mnie pamięć nie myli. W numerze Warszawski Styl bodajże. Znajomi przyjaciele związani z N W J, Abel, Timon, Zgrywus, Setka, Łukasz Pękacki. Te osoby znacie, jeżeli Tedego słuchacie, oraz jest ten trzeci blok osób z tych dwudziestu dwóch, o ile się pomyliłem, a imię jego czterdzieści cztery, przypadek nie sądzę. Ksywy, które zaskakują, zaskoczyły też mnie, nie będę, nie będę ukrywał. O ile takie persony jak na przykład J N R czy Wactoja yy, mniej zaskakują, ponieważ jeżeli byliście w zeszłorocznym Mielnie, albo chociażby widzieliście relacje, to te szanowne rapery, że tak powiem, grały na urodzinach Tedasa. Tak samo T A B. Kto zaskakuje najbardziej? Sam nie wiem. Z Buku Focus Getz. Taka, taka to jest trójka. Z Buku młody raper zdobywający i właściwie już zdobył dawno popularność, teraz już jest dobrze znany, przez wiele osób nielubiany. Wactoja, młody jegomość robiący muzykę bardzo mocno szlagierowo-hitową, który też ma równie duże grono zwolenników, co jakby i marudzących na jego muzykę. Getz, już nie taki młody, <laughs> ale nadal przedstawiciel świeżo myślącej szkoły nurtu postępowego w polskim rapie. Focus, klasyk klasyki, jego udział, jeżeli miałbym wybierać z tych wszystkich osób, dziwi mnie chyba najbardziej, ponieważ na scenie panowie są lat hu, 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 bardzo długo i nie mieli z sobą okazji do tej pory nagrywać, a nagrali. Ciekawe, jest to, jest to naprawdę ciekawe. Kogo oprócz tego jeszcze mamy? Agata Buczkowska jest to aktualna wokalistka zespołu Ich Troje, jest także O co chodzi, wtedy pojawia się u niego w teledysku. Ciekawa jest to rzecz, biorąc pod uwagę, że album jest Iwa Stoja i O co chodzi, to jeżeli zostaną mm, umieszczeni w jednym utworze, to czy możemy dostać odpowiedź na numer Mielskiego wspólny trójki Tede, Wactoja, O co chodzi, na numer Nowy Klasyk? Nie wiem. Zobaczymy. Hubert Kostyra, Milena Szymańska, Ewa Urban, Sasin, Mossad, Tymek, ostatnio zdobywający mocną popularność. Także goście są naprawdę przeróżni i naprawdę jest ich dużo. I tutaj już zadając na serio to pytanie, wydaje mi się, że mogą być um, komasowani po kilka osób w jednym kawałku. Tak jak widzimy tą tracklistę, nie zostało wiele numerów do ujawnienia, są pewne numery dodatkowe, których nie będzie na wersji podstawowej albumu, dlatego zawsze warto kupować te wersje rozszerzone, bo jeżeli chodzi o muzykę, tak, bo ja rozumiem tam magnesy, piny, naklejki, prasowanki, breloczki, gumki, temperówki, <laughs> długopisy, ołówki, książki, ziny, for fuck's sakes, no nie, jakby tutaj klucz stanowi muzyka, że mam tutaj zawartość dodaną, ja osobiście się jaram oraz Czekam. Mam nadzieję, że ten materiał nie wprawił Was w jakieś zakłopotanie, nie pomyśleliście, że już mi do końca odpierdoliło. Tak chciałem sobie trochę przyśmieszkować, bo jakoś e, kojarzy mi się to teorie spiskowe, sensacja, jaką wywołał ten, ta informacja oraz e, clickbaitowe newsy. Wymieszając to wszystko w jednym kotle, wychodzi Wam Jacek, zwolennik teorii spiskowych z foliowym kapeluszem na głowie. Polecam dla wszystkich tych, którzy boją się szczepionek z rtęcią, chemtrails oraz fal pięć G. Niech wielki reptilianin będzie z Wami. Pozdrawiam.
Państwa, ja bardzo dobrze znam neurobiofeedback. Ja przykładowo przy treningach, ja wiem, na jakim zakresie fal mózgowych mój mózg funkcjonuje. Ja funkcjonuję w realu na falach teta i delta. Na takich falach funkcjonują jednostki specjalne, służby wywiadu.